Witam serdecznie na kolejnym odcinku Poradnika Alienowanego. Ja nazywam się Jarosław Szynkarek, a ten kanał jest przeznaczony do ojców, którym utrudniane są kontakty z dziećmi. Dalej zajmuję się treściami redpilowymi, konkretnie solidarnością jajników, niesamowitym przystosowaniem, umiejętnością kobiet do wspólnego działania, wytwarzania po prostu fikcyjnych treści, fikcyjnych pojęć i oderwanego od życia systemu jakiegoś wartości, po to tylko, żeby jakąś przewagę nad mężczyznami osiągnąć. Tutaj tematem tego odcinka będzie tworzenie i wyzyskiwanie pojęć. Kobiety tworzą pojęcia, które służą im, a nam zupełnie nie. I teraz na przykład, jeżeli chodzi o miłość, to takie korzyści dla mężczyzn, jakie ja znam, to było tak, że jak byłem gdzieś w okolicy późnego liceum, no to dziewczyny mówiły, że zażądał od niej dowodu miłości, no czyli chyba chodziło, żeby oddała mu wianek albo poczytała z nim pana Tadeusza. To było jakoś tak przerabiane, nie? No i to było coś takiego, że miłość to było narzędzie do uzyskania pewnego celu przez mężczyznę. Natomiast u kobiet to jest, ty mnie nie kochasz, udowodnij mi swoją miłość, a ile mnie to będzie kosztowało? Oczywiście nie mówcie tak jak ja, bo ja mówię do was, do mężczyzn, a do kobiety musisz tak delikatnie, że na przykład wiesz, ja się czuję nieszczęśliwa, czuję się niekochana, czyli musisz tam coś posmarować, może też być więcej albo mniej, musisz się postarać, są oczekiwania uzasadnione lub nieuzasadnione. Jeżeli jej prezentu nie dałeś, zapomniałeś o jakiejś rocznicy, no to są uzasadnione. Alina tutaj z Tajlandii, to ona w ogóle jest zdziwiona, że coś dostaje ode mnie na urodziny, a Polki to są bardzo przywiązane, więc musisz sobie kalendarzyk założyć i na przykład w szafie trzymać jakieś perfumy opakowane czy coś, tylko żeby nie znalazła, za elektronarzędziami tam to wrzuć, nie? I w razie jak jest coś, żebyś był zawsze przygotowany, wiesz, taki jakby spadochron albo nie wiem, coś pasy bezpieczeństwa, żebyś miał w szafie na wypadek, jakbyś zapomniał, nie? Ale jeżeli chodzi o miłość, to prawdziwa miłość to jest coś takiego, że budowanie na miłości kobiety to jest, w ogóle budowanie na miłości to jest, to są takie tereny, gdzie wysokościowca nie zbudujesz, bo grunt jest niestabilny. I budowanie na miłości kobiety, no to pewna dojrzała kobieta mi powiedziała, że pół roku to jest keks, 2 lata to jest miłość, a potem to już tylko przyzwyczajenie. I rzeczywiście potwierdzają to badania, już wspomniałem z jednych z odcinków, że kobiety początkowo ich, jakby to powiedzieć, satysfakcja z czytania pana Tadeusza z mężczyzną, danym mężczyzną, początkowo rośnie chyba tak gdzieś do jednego roku, a potem spada i po 5 latach to ta satysfakcja przez kobiety oceniana jest po prostu słabo. No, że matka natura tutaj przez gadzi mózg go szpiluje, że słuchaj, dawaj następnego partnera, jak to było za czasów pierwotnych, jedno dziecko podchowane gdzieś około 5 lat, nowy partner, nowe dziecko, nowe geny, mieszamy nowe geny, tu się musi wszystko mieszać. Matka natura tam jak demon jej podszeptuje do ucha, no i tak jak mówiłem, nie? Pół roku to jest keks, 2 lata to jest miłość, jakkolwiek by to było uczucie, hormon jakieś pojawiają, a później to już tylko przyzwyczajenie. Dlatego trzeba po prostu, i kobiety używają tej miłości w taki sposób. Ty mnie nie kochasz. I to znaczy, że za chwilę będziesz musiał coś z siebie dać, nie? I te wymagania, te dowody miłości, tak jak mówiłem w tym liceum, no to dziewczyny, dowód miłości od dziewczyny to był wianuszek, że musiała oddać, nie? A tutaj to nie wiadomo, może spa będziesz musiał wystrzelić, albo czy coś takiego, albo nie wiem, inny facet kocha moją koleżankę mocniej, bo jej kupił nowy samochód na przykład, albo coś w tym stylu, nie? No i to jest coś takiego, że żądania są konkretne, więc miałem tu też taką sytuację i teraz to ja odpowiadam tak, ja mówię, czy ty mnie nie kochasz? Ja cię nie, oczywiście, że cię nie kocham, ja cię kochałem pół roku, ja pół roku byłem zafascynowany keksem, 2 lata to cię kochałem, a teraz to już jestem tylko przyzwyczajony. I wiesz, jak się trafi jakaś lepsza, to a ty będziesz po prostu znarowisz się i zrobisz się niemiła, zaczniesz za bardzo być marudna, to sobie pójdę do innej, nie? I tam znowu będzie ta sama sytuacja, ale tak zasiedzenie, to jesteśmy razem i to naprawdę na początku oczy stają, no ale już ten lewar taki, ty mnie nie kochasz, no pewne, że cię nie kocham, no bo co, jak jej udowodnisz swoją miłość, nie? Wianek jej oddasz <laughs> w wieku 40 lat, no to raczej chyba to tak nie pójdzie, nie? I to jest coś takiego, czyli kobiety mówią, że ty musisz udowadniać, udowadniać, udowadniać. Przy czym miłość kobiety to jest taka, ona zobaczy, to się nazywa drabina, że jest z tobą i na przykład opisują to jako poważną wadę kobiet, że luka sobie po twoim, znaczy patrzy po twoim otoczeniu, jeżeli albo na przykład w pracy najczęściej to szefa znajdzie, który jest lepiej sytuowany od ciebie finansowo, ubrany, nie wiem, lepsze perfumy ma ociekające pieniędzmi, no i wtedy ta miłość jest dalej miłością, tylko już do innego mężczyzny, nie? <laughs> Czy ty mnie jeszcze u kobiety się to bardzo szybko zmienia, więc mówię, budowanie na lotnych piaskach, a poleganie na miłości kobiety to nie. Ja raczej bym polegał na takim uczuciu, na takich uczuciach, że jak cię puści w trąbę, to generalnie zostanie w skarpetkach poza domem i się im powinna mieć poczucie ciągłego zagrożenia, że będą konsekwencje nieuniknione. Jeżeli jesteś simpem, to jesteś z góry po prostu przegrany, bo ona wyczuje, że może robić cokolwiek, ty ją zawsze będziesz kochał, wszystko jej wybacza, pierwszą zdradę, drugą zdradę, entą zdradę, jak w matematyce, gdzie n dążące do nieskończoności, nie? Ile tylko będzie mogła, da radę przerobu sobie zrobić, nie będzie cię szanować. No i tak jest z tą miłością kobiet. Na tym po prostu to jest fajna rzecz, jak to kobieta prezentuje, ale to <laughs> na tym to nie można budować, bo mówię, wygasa po 5 latach. Tutaj pani mówiła, że wygasa po 2 latach, a A satysfakcja z seksu, no to wygasa po jakichś 5 latach, że tu trzeba budować na czymś innym. Wspólne jakieś spędzanie czasu, wspólne idee, wspólne, po prostu najważniejsze, żeby się dało z taką babą wytrzymać, bo są takie ciężkie egzemplarze, że to 5 minut ja bym nawet nie próbował wytrzymać. Nie? Tyle mamy, czyli kobiety tworzą pojęcie miłości jako coś niesamowitego, normalnie jakby piramida ze złota, budynek jakiś, nie wiem, super konstrukcja, to jest wszystko takie, wiesz, chwieje się w posadach i w zasadzie to jest kupa piachu, się potem na finale okazuje. Także nie dajcie się chwytać, ale kobiety tworzą, inwestują w to pojęcie. Zobaczcie, ile filmów powstaje, jak facet ją kocha i przez morza i oceany płynie i na przykład tam pamiętniki Bridget Johnson, a gdzieś tam leci, on się stara, tu tam, wiecie, całe takie filmy są też, nie? Pokojówka na Manhattanie, imigrantka chyba nawet, nie wiem, czy z wizą, czy bez wizy, on senator i on do niej się stara, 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 ta miłość jest gloryfikowana w tych komediach romantycznych. No i mężczyźni tacy o przebudzeni red pillowcy jak ja, to ja naprawdę nie daję się zaciągnąć na takie filmy i tutaj mam też takiego znajomego z rodziny, to mam taką część rodziny, co ona chodzi na osobno na filmy, on chodzi, bo on nie wytrzymuje nerwowo po prostu tych głupot na tych komediach romantycznych. To jest poświęcenie. Uważam, że ta komedia romantyczna, która budzi ten mit miłości, to ja bym sobie zażądał, że kochanie, ja pójdę z tobą na tą kolację, ale tu musisz mi coś, ja, nie na kolację, tylko ja mówię, słuchaj, ja z tobą pójdę na ten film romantyczny, ale wieczorem musi być romantycznie i tu mówisz konkretnie o czytaniu, jakie rozdziały i w jaki sposób będzie czytany Pan Tadeusz i to określasz, albo najlepiej tak, jak się odbędzie przed, żeby to nie było tak, że ona cię na jakąś komedię romantyczną zaprowadza, gdzie tam jest to totalne oderwanie od rzeczywistości, tak? Zaufanie. Następny uchwyt taki, który kobiety po prostu tworzą i wyzyskują pojęcie, to wzajemne zaufanie. Nie ma czegoś takiego jak wzajemne zaufanie w małżeństwie, w związku, a w ogóle szczególnie do kobiety, jej wierności, wydawania pieniędzy i wyzyskiwania informacji. Jeżeli chodzi o wierność, no to im bardziej będziesz miał zaufanie do kobiety, tym będziesz miał większą szansę, że ci poroże wystrzeli po prostu, nie? Miłość to, znaczy przepraszam, zaufanie, jak to Lenin mówił, kontrola najwyższą formą zaufania. To ja mówisz, czy ty mi ufasz? Tak, w sensie leninowskim. Kontrola najwyższą formą zaufania. Patrzy się na ciebie, pilnuje cię, żebyś po prostu głupoty jakieś nie zrobiła, no bo konsekwencje będą, wiesz sama jakie, nie? Tego kwiatu pół światu. Ja bym się bardzo zawiódł na tobie, gdybym po prostu te kontrole wypadły niepomyślnie, nie? Czyli <laughs> zaufanie w sensie kontroli jako najwyższej formy zaufania. I wierzcie mi, że jeżeli ty puścisz sprawy własnym tokiem, czyli kobieta będzie, obdarzysz ją pełnym zaufaniem, to ona całkowicie je wykorzysta po prostu do swoich celów. No i mówię, że może będziesz miał, jak to się ktoś śmiał z moich wujków, że będziesz miał szwagra na mieście <laughs> takiego, nie? Czyli rozumiesz, takiego współużytkownika, nie? I nie będziesz sobie zdawał sprawy, natomiast wszyscy wkoło mogą sobie sprawę zdawać. Żadnego zaufania. Szczególnie ten temat zaufania jest podnoszony przy małżeństwie. Jak chcesz podpisać intercyzę, to nie ufasz mi. Nie, nie ufam ci, bo chodzi o to, że możesz to ubrać w jakiś żart, ale chodzi o to, że żenisz się i rozwodzisz się zupełnie inną osobą. <laughs> Ci, co się rozwiedli, a ja dwa razy, to ci powiedzą, że jak bierzesz kobietę, to ona ma włączone demo, nie? A jak z nią się rozchodzisz, to ma włączonego demona. Jest demonem po prostu, nie? To są dwie różne, zupełnie inne osoby. Tu ci obiadki gotuje, tu ci coś, tutaj keks jest fajny, nie? Na żądanie i tak dalej. A jak się rozchodzisz, to po prostu oczerni cię wobec wszystkich. Może jakieś paskudne papiery zanieść do pracy twoim kolegom pokazywać. Oczerni cię przed swoją rodziną, przed twoją rodziną, jeżeli ktokolwiek z twojej rodziny będzie chciał z nią rozmawiać, to ona już ci wyrobi opinię. To są zupełnie dwie różne osoby. To jakby, wiesz, anioł i diabeł, nie? Zresztą kobiety to lubią takie piosenki jakieś śpiewać, że jestem aniołem, coś tam, a za chwilę to inna piosenka, jestem jak diabeł, nie? Jak szatan. I po prostu zaufanie, jeżeli chodzi o intercyzę, to jest coś po prostu, no, mocno, mocno świadczącego niedyspozycji umysłowej mężczyzny, tak? W obecnych czasach intercyza jest konieczna z przyczyn takich, że żebyś sobie po prostu nie zniszczył życia, no i stałości związku, bo jeżeli ona może odebrać twoje pół majątku i sobie pójść do następnego faceta, któremu odbierze pół majątku i sobie pójdzie, to tak sobie będzie kompletować majątek, no to po prostu cię zostawi. No Bill Gates, 240 miliardów dolarów i kobitka go zostawiła. Stówkę sobie wzięła w rozliczeniu za małżeństwo. Ja nie wiem, co kobiety, jakbym płacił 100 miliardów dolarów, jakbym miał, co kobiety by dla mnie zrobiły i robiły, nie? Czyli to inwestujesz w związek, podpisując intercyzę i to taką twardą dosyć, nie? Wyzysk. I teraz tak, kobiety więc tworzą pojęcie zaufania i to zaufanie to jest, wyraża się przez zaufanie, one wymagają od ciebie zaufania, gdzie bardzo są zmienne jak wiatr, a powiedziała Awicenna, zmienność kobiet jest niezmienna, tak? Że tutaj kobieta ci coś mówi, coś mówi, coś mówi i ona ci coś mówi i to masz tylko taką umowę ustną z nią w dwie osoby, tak? A jeżeli ty jej przekazujesz samochód, majątek i tak dalej, to to już jest umowa papierowa, nie? I to są dwie różne, różne rzeczy, tak? Dwie zupełnie różne rzeczy. I też ciekawą sytuację mi kolega opowiadał, że miał narzeczoną i dość, dość ładnie zarabiał i mówi, ja chcę intercyzę przed ślubem. Ona mówi, ty widzę, że my sobie nie ufamy, nie? A on mówi, ja tobie to na pewno. Ona mówi, ja tego nie podpiszę. On mówi, ja widzę, że tobie tylko chodzi o moje pieniądze i wiesz co, w zasadzie nasz związek jest zakończony. No bo jak już pokazała coś takiego, to później będzie tylko manipulować, nie? Widać, że taki charakter, że po prostu nie planuje z tobą długiego związku, bo chce z tego związku sobie wyciągnąć coś do następnego związku, tak? I w ten sposób są takie memy, gdzie kobieta mówi, poszukuję poważnego kandydata na męża z domem, samochód już mam z poprzedniego związku, tak? I teraz, czyli małżeństwo intercyza, zaufanie, wykorzystywanie sytuacji majątkowej, tak, na zasadzie zaufania, zaufaj kobiecie, to nago boso, na głodnego, w szczerym polu będziesz bez butów nocował, tak? Czyli to zaufanie to ma przede wszystkim zabezpieczyć kobietę na majątku. To się jakoś tak dzieje, że przepisujemy kobietom te domy i tak dalej i trzeba się trochę z tym ogarnąć i tą matkę naturę trochę stonować i ten nasz gadzi mózg, tak? Że my byśmy kobiecie wszystko dali, to jest bardzo fajnie, tylko że nie na papierze, nie? <laughs> Ja kochanie, ale ty mi nie wierzysz? Przecież wiesz, że ja byś chciała, ja jestem w ogóle, ja po prostu naprawdę cię kocham i moje szczęście leży mi tak na sercu, że jeżeli na przykład ty uznasz, że jestem nieodpowiedni, no to ja ci oddam cały swój majątek i będziesz mogła iść do lepszego mężczyzny, bo twoje szczęście jest moim priorytetem. Jeżeli nie zaznasz go ze mną, to ja ci pomogę nawet do innego mężczyzny i wesprę cię całym moim majątkiem, bo ja cię kocham, simpem jestem. Nie? I teraz tak, jeżeli chodzi o to, że mówienie kobiecie o różnych rzeczach, to zaufanie, że zaufaj mi <laughs> i powiedz mi coś, co ona chce wiedzieć, tak? Musisz bardzo uważać o jakichś sytuacjach takich negatywnych, o takich sytuacjach negatywnych, typu, że w pracy ci się nie powiodło i tak dalej, to z kobietą bym raczej swoją nie rozmawiał, bo ona oczekuje pasma sukcesów, tak jak twój szef, dosłownie. Jego, jak to o porażkach nie meldować, meldować tylko o sukcesach, jak mi jeden przełożony w wojsku powiedział, tak? O porażkach nie meldować. I kobiecie też nie meldujesz o porażkach, o samych sukcesach, nie? I rzadko kiedyś trafisz kobietę, która to tego i że nie przeciąża jej swoimi problemami, raczej twórz atmosferę powiększającego się szczęścia, bo jeżeli ona ci powie, że zaufaj mi i się wygadaj tutaj, to może musisz to dokładnie sprawdzić, czy to nie zostanie odłożone do magazynu broni i jak będziesz w najgorszym momencie, będziesz po prostu załamany, będziesz miał załamanie jakieś w pracy, będziesz miał ciężkie chwile w życiu, no to są kobiety, które wyciągną ci te wszystkie twoje porażki i ci zaczną je wywalać, żeby cię jeszcze dobić i cię zniszczyć, tak?
Czyli to mówimy o tworzeniu, wyzyskiwaniu pojęć zaufania. Zaufanie to jest, zaufanie to możesz w rodzinie albo brat, jak zarabiasz duże pieniądze, to u niego deponujesz i to jest zaufanie, tak? A u kobiety to raczej bym ci nie radził deponować albo mieć w ogóle w mieszkaniu, bo tu od kilku ojców słyszałem, że ze Stanów to 50 tysięcy dolarów wyprowadziła z firmy, a dwóch ojców tu w rozmowach powiedziało, że około 60, 80, 60-80 tysięcy i sto kilkadziesiąt tysięcy panna sobie wzięła na nową drogę życia. Na nową drogę życia, tak? Jak się określa małżeństwo albo ale tu kolejny związek, że ona to bierze, żeby sobie, no po prostu kobiety to biorą, taki mają instynkcik, tak? I teraz jeszcze tworzenie, wyzyskiwanie pojęć to jest coś takiego, na przykład to są takie pojęcia, kobiety tworzą, że ty ją powinieneś traktować jak królową, ona się stawia na piedestale, ona tak jest na tym piedestale, ona się po prostu jakby kreuje na królową i to wszystkie kobiety, jeżeli chodzi o te Facebooki i tak dalej, że jak to Rafał Olszak w kanale jest Ocal siebie, to mówi, że cholera, znowu kolejna, ja jestem inna, on mówi cholera, kolejna znowu księżniczka, czy są tu jakieś normalne kobiety, nie? I kobiety stadnie oczekują od samców beta jakiegoś wyjątkowego traktowania, prowadzenia do restauracji, nie wiem, jeżdżenie, <laughs> dawanie jakichś prezentów, toreb Gucci'ego czy coś takiego, gdy do samców alfa w ogóle nie ma takich wymagań, od razu bezpośrednio do czytania, nie, bez żadnych tam prezencików typu drogich. I kobiety stadnie po prostu wyrażają na Facebooku, znaczy przepraszam, na social mediach wyrażają po prostu, że to jest norma, że ty powinieneś kobiecie kupować torebkę, coś tam, coś tam, coś tam. No jeżeli i tą normę, jeżeli i kobiety tę normę, wiadomo, wyciągają w górę. Te prezenty to zaczynają nie być z górnej półki, tylko coraz wyższe te półki, coraz wyższe ceny i generalnie to pod sufitem, poza twoimi możliwościami finansowymi są zawieszone i jeżeli będziesz na to patrzył, to po prostu zabiją cię kredyty. Więc jeżeli chodzi o to, jak kobiety stadnie, jakie mają wymagania co do prezentów, to musisz sobie dwie rzeczy ustalić. Pierwsza rzecz to po prostu sobie ustalić coś takiego, czy ciebie w ogóle na nią stać. I po prostu jej powiedzieć, słuchaj kochanie, ta torba to kosztuje 1/3 mojej wypłaty, ja bym musiał albo regenerację turbiny, albo nowe klocki, tarcze hamulcowe, albo ci kupić torebkę. I mnie po prostu na to nie stać. I jej patrzysz w oczy, bo to może być tak, że ty się wyprujesz, zrozumiesz, zdekapitalizujesz sobie samochód, firmę, mieszkanie, pozapożyczasz się, będziesz miał nieszczęśliwe życie, a na końcu ona odejdzie i zabierze z tego związku parę skórzanych torebek na przykład drogich, albo bucików, albo coś. Tu trzeba, też nie można zejść całkowicie do zera, bo jeżeli nie będziesz doceniał kobiety takimi prezentami czasem drobnymi, tylko z serca, no to też to jest duży powód może być, że ona odejdzie albo będzie nieszczęśliwa, nie?
I tutaj zamiast patrzeć na wymagania kobiet, jak one sobie jako z Solidarności Jajników, jak one sobie takie życzenia typu, że chce księcia na białym koniu i torebkę jakiegoś Gucci'ego na przykład i ciuchy jakieś z kosmosu, no to lepiej by było, żebyś po prostu rozeznał drugą stronę medalu, czyli rozpytał swoich kolegów, jakie po prostu dają kobietom prezenty, tak? I ustalił mniej więcej tą wartość, i to o podobnym poziomie majątkowym, nie że kolegów, którzy wiesz, tam jeżdżą w Maserati albo Ferrari, albo Lamborghini i co on daje swojej dziewczynie, że na przykład kupił jej jakiś litr perfum Chanel numer 5 na przykład, nie? No to pytaj kolegów na swoim poziomie mniej więcej, jakie mają pomysły i żeby to był jakiś taki pomysł romantyczny, nie da się wkręcać, bo to jest po prostu Solidarność Jajników. Zapraszam na kolejny odcinek o Solidarności Jajników.